Dane statystyczne pokazują, że w sferze umiejętności jest bardzo źle i stąd wspaniała inicjatywa skierowana właśnie do tych osób, które do tej pory nie zderzyły się jeszcze z tą, z tą internetową często, czy tą informatyczną rzeczywistością, aby im umożliwić, ułatwić, zachęcić, nauczyć właśnie funkcjonowania w tej sferze.
Chcielibyśmy dzisiaj, spotykając się z Państwem, podczas konferencji przedstawić ludzi, którzy mają przybliżyć cyfrowy świat osobom dorosłym, czyli latarników Polski Cyfrowej. I chcielibyśmy zaapelować do samorządów i do mediów także o to, aby patrzyli przychylnie i pomagali latarnikom, którzy działają na bazie wolontariatu i wprowadzają osoby dorosłe w cyfrowy świat.
Uczestnicy zajęć faktycznie mają na pierwszych zajęciach takie duże obawy, czy czegoś nie zepsuję, czy ja na pewno będę umiała to zrobić. I pierwszą godzinę zawsze poświęcam na wprowadzenie i właśnie przedstawienie korzyści, jakie mogą mieć z korzystania internetu. Oni mówią tak, tak, my wiemy, bo tam jest Skype i my możemy porozmawiać. Oni wiedzą, oni mają wiedzę, tylko się boją zagłębić w to wszystko. Więc naszym zadaniem jest to zrobić. I co mnie bardzo cieszy, że po pierwszych zajęciach przychodzą na następne i tak de facto jedną grup, jedna grupa zajmuje mi aż miesiąc czasu, bo przez miesiąc czasu się spotykamy, ale po tym miesiącu potrafi wejść taka osoba w Skype'a, porozmawiać z wnukiem, ona potrafi sobie grać w internecie, na YouTube coś tam pooglądać, więc to dla nas latarników jest ogromna satysfakcja, a przede wszystkim radość tych ludzi, że oni też potrafią tak jak młodzi.
W tej chwili trwają prace nad Narodowym Planem Szerokopasmowym. To jest program, który w najbliższych latach może być dźwignią rozwojową naszego kraju w nowej perspektywie unijnej. Ten Narodowy Plan Szerokopasmowy zakłada, że do końca dwa tysiące trzynastego roku cała Polska, sto procent jej mieszkańców ma być objętych dostępem do internetu przynajmniej o przepływie jednego megabita. Do dwa tysiące dwudziestego ten przepływ na stu procentach obszaru naszego kraju ma być zwiększony do trzydziestu megabitów, a pięćdziesiąt procent tej przestrzeni ma mieć dostęp do usług szerokopasmowych w wymiarze stu megabitów. Mamy na terenie naszego województwa, pani to potwierdza, dziewięćdziesięciu dziewięciu latarników. Chwała im za to i ja się bardzo cieszę, że uczestniczę w tym spotkaniu i że jest taka inicjatywa, ale powiedzmy sobie szczerze, są regiony, gdzie latarników, regiony Nie mniejsze, gdzie latarników jest trzystu, dwustu dziewięćdziesięciu, to też oddaje skalę, skalę potrzeb. Jest bardzo dużo do zrobienia i ja jestem, panie prezydencie, przekonany, że znając pańskie podejście do trendów rozwojowych tego miasta, uda się wykorzystać także w przestrzeni tego miasta, w przestrzeni bydgoskiej ogromne pieniądze na, na te działania wokół, wokół internetu szerokopasmowego. Dzisiaj rząd ocenia, że na program szerokopasmowego dostępu do internetu do dwa tysiące dwudziestego roku wydanych zostanie dwadzieścia dziewięć miliardów dwieście milionów złotych. To są potężne pieniądze.
Jeszcze jedna kwestia. Kwestia tego, że dzisiaj coraz więcej pracy można wykonać za pośrednictwem internetu i oczywiście myślę, że osoby, może te, które w ciągu zaraz są po tym pięćdziesiąt plus, może pięćdziesiąt pięć plus, mogą jeszcze przy dużej aktywności i chęci nawet o tej aktywności zawodowej pomyśleć, ale z drugiej strony też no, pochwalę bydgoskie firmy, niektóre, gdzie, mówię, świadomości nie ma, bo rozmawiam z szefami tych firm, trochę żałują, że, że tak rzadko o nich się mówi, ale są firmy, które zatrudniają tysiąc osób, właśnie usługi dla, świadczą dla całego świata, za pośrednictwem internetu, łączy internetowych, gdzie nie mają w ogóle zleceń w Polsce i ten rynek w Bydgoszczy tego typu usług to już stanowi, myślę, około kilku tysięcy pracowników, może cztery, może nawet pięć tysięcy.
pięciuset pracowników w tej chwili potrzeba w dziedzinie I T.
Tak jest. No, mamy, byłem niedawno w firmie Atos, która zatrudnia tysiąc osób. Zatrudniać będzie kolejnych i nie ma żadnych zleceń na terenie kraju. Wiadomo, że tam, może nie wiadomo, ale głównie młodzi ludzie pracują, ale trzeba umiejętności informatyczne na różnym szczeblu i nawet nie na tym wysokim, najwyższym, ale także i podstawowym, wystarczającej znajomość języków. I te dwie kwestie powodują, że można znaleźć szybko pracę. Te firmy bardzo szybko się rozrastają i jest to wartość dodana, bo tak naprawdę tego typu firmy mogą się mieścić w każdym miejscu, jeśli są dobre łącza, dobrzy menedżerowie, dob- dobry rynek do, do dokonywania naborów.